Dzień dobry, witam w vlogu takim, jakim jeszcze nie było, bo nie mam nic, za, nic, nie mam nic zaplanowane. To jest hit, bo nie lubię lać wody. Jakby nie mówię, że jeżeli ktoś nie zrobił czegoś w swoim dniu, to już jest nudne, jest lanie wody. Po prostu jest to format dla mnie nowy. A opowiem troszeczkę o sobie, opowiem troszeczkę, co tam ostatnio robiłem i co, i jakoś się przemęczymy te kilka minut. Zaparzyłem sobie e, inki. Ostatnio mnóstwo kawy wpieprzam. Jakby wiecie, nie? Myślicie sobie, barysta pewnie lubi kawę. Nie, jakby ja nawet kawy za bardzo nie lubię. E, wolę yerbę. O yerbie też mogę troszeczkę opowiedzieć, bo mam mnóstwo tych rzeczy. Mam specjalne termosy, matera, bombije, mam całą szafkę w yerbach wszelakiej maści. A więc ja jestem bardziej yerbowcem, ale ostatnio mnóstwo kawy wpieprzam. W szczególności w pracy, tak naprawdę. Zaczynam dzień od, <laughs> zaczynam dzień od wstania, jadę do roboty i pierwsze co robię, to nie włączam komputera, po prostu idę od razu do kuchni i robię sobie kawy. A czy to mi tak naprawdę pomaga? Nie wiem. To jest po prostu chyba taka y, ciepła rzecz oparta na mleku, bo ja lubię kawę z, z mlekiem. A jakby ten cały tłuszcz i to całe ciepło y, trochę mnie tam rozbudza. Czy kofeina mnie rozbudza? Nie wiem. Energetyki na mnie nie działają, to na pewno. E, no i tak, w przeciągu, w przeciągu ośmiu godzin w robocie jestem w stanie wypić nawet cztery kawy, więc jest to całkiem sporo. To jest więcej niż chciałbym, dlatego w, w domu robię sobie inkę. Inka to jest w ogóle hit, to jest moje odkrycie ostatnich dni. Znaczy, głupio jest powiedzieć, że w wieku dwudziestu dwóch lat odkryło się kawę zbożową, bo nie, bo za dzieciaka też ją chlałem, ale teraz ja jestem po prostu zakochany. Serio, nie muszę nawet mleka dodawać, żeby to smakowało. To jest zajebiste. Jak, jak się robi kawę zbożową? Jakby kawa, no to kawa, tak? Kawa, serio, wyszukajmy to, ok? Kawa zbożowa, więc... E, jak mówiłem, że nie mam nic zaplanowane, no to teraz już mam zaplanowane. Jak powstaje kawa zbożowa? Poradnik zdrowie kropka p l. Historia kawy zbożowej sięga końca osiemnastego wieku, kiedy to Holendrzy jako pierwsi w Europie zaczęli produkować napój z prażonych ziaren zbóż, dodając do nich aromatyczne dodatki. Do Polski zwyczaj picia kawy zbożowej dotarł za pośrednictwem Prus. tysiąc osiemset osiemnasty rok na terenie naszego kraju, we Włocławku, proszę, Włocławek ma tutaj swoje miejsce, działała pierwsza fabryka produkująca kawę zbożową. O panie.
A w dziewiętnastym wieku, jak również później, w czasie wojny i P R L-u, kawa zbożowa była postrzegana jako tańszy, tańszy odpowiednik droższej i trudniej dostępnej kawy. Do tej pory podaje się ją w przedszkolach i szpitalach, jakby wiadomo, nie? Szpitale i kawa zbożowa to jest mus, a i jedna kromka chleba z cienką warstwą masła. Coraz częściej włączają ją również osoby, którym zależy na zdrowym odżywianiu. <laughs> That's me. Tylko że nie. Do ziaren dodaje się różne dodatki. Korzeń mniszka lekarskiego. Mniszek lekarski jest zajebisty. Ogólnie zioła są dobre. Chociaż ludzie mają różne doświadczenie z, z ziołami, bo na przykład u mnie w rodzinie jest osoba, która jak powącha nawet miętę, taką zwykłą miętę, nawet taką słodką, to zbiera się na wymioty. To jest jakieś P T S D, podejrzewam, z dzieciństwa, bo ktoś komuś kiedyś wpakowywał na chama ziółka do chlania, nie? Jakby o, przyznam, że nie we wszystkich ziołach gustuję, że moje kubeczki ze wszystkim się nie lubią, ale są to smaki, które są całkiem okej. A więc ja nie mam z tym problemu, na pewno nie zbiera mnie na wymiociny. Tak więc jest kawa zbożowa. Jest kawa zbożowa. E, na ten moment całkiem nieźle się bawię, gadając do kamery. Serio, czy, czy to jest terapia? Czy, czy teraz... Hmm. I mam dwie rzeczy. Dwie rzeczy, bo dzisiaj jest taki spokojny, troszeczkę depresyjny vlog. A więc chciałbym poruszyć dwie kwestie. A pierwsza kwestia jest taka, że przed chwilą jestem świeżo po nagrywkach do TikToka, w którym e, pierwszy raz tak naprawdę mówię o tym, co we mnie siedzi, jakie, z jakimi teoretycznie problemami się borykam. Nie, w sumie nic nie powiedziałem. Ogólnikowo jak zawsze. Haha, Wiktor, sprytnie. E, ale nie, chodzi o to, e, o pytanie, dlaczego zawiesiłem Lichą Sztukę, czyli mój sklep, bo już chyba od dwóch miesięcy nie można niczego e, u mnie kupić. Zablokowałem to kompletnie w piździet. E, odpowiedź jest prosta, odpowiedź nie no. Jest skomplikowana od zaplecza, ale z zewnątrz jest prosta. E, uogólniając, spadłem psychicznie kompletnie, zmieniłem w sumie większość rzeczy w moim życiu, zerwałem troszeczkę kontaktów, troszeczkę relacji, zapracowywałem się bardzo często i to wszystko przestało sprawiać mi jakąkolwiek radość, bo wpadła jakaś rutyna, wpadły emocje, których, o których się nigdy nie podejrzewałem, że będę je czuć. Więc zablokowałem Lichą Sztukę, żeby pobyć sam ze sobą, żeby mieć trochę chwili dla siebie na proces odnowy psychicznej. Podjąłem już kilka kroków niezbędnych do wyleczenia niesnasek mojego życia.
Mam taką nadzieję przynajmniej. <clears throat> A kiedy będę mógł stanąć na nogi i od nowa zacząć pracować nad lichą sztuką, nie jestem w stanie powiedzieć, no bo ten okres, no nie mam żadnych, nie mam daty zaznaczonej w kalendarzu, kiedy poczuję się dobrze, więc e, nie jestem w stanie teraz powiedzieć. Teraz potrzebuję po prostu czasu dla siebie e, i jest to cholernie miłe, że e, są ludzie, którzy pytają, którzy się troszczą, a niewiele mamy tak naprawdę wspólnego. Potrzebuję też nagrać o tym film, bo chcę być po prostu szczery ze sobą, szczerym z wami. Przestać udawać. Jakby wiadomo, ja lubię to, co robię, lubię się dzielić tym wszystkim i ciągle na każdych z tych materiałach jestem to ja, tak? To jestem ja, ale no większość rzeczy się nie mówi oficjalnie. Tak czy siak, to jest kochane, okej, dzięki. I teraz też ciągle w głowie mam takie, hej, czy ja to wypuszczę faktycznie, bo są to rzeczy, o których nie mówię. Nawet sam ze sobą mam jakby problem o tym troszeczkę gadać, więc zastanawiam się, czy faktycznie to wypuszczę. Jeżeli to wypuszczę, to e, serio, można mi klaskać, myślę. E, tak, ściskam dłonie, robię jakieś przeploty, kiedy się stresuję, ok? I druga kwestia, o którą chciałem powiedzieć, to to, że bardzo dawno nie rysowałem. Bardzo dawno nie rysowałem, a właśnie ostatnio ten okres kompletnie jest bardzo mało twórczy dla mnie. Mam tyle linorytów do skończenia, mam troszeczkę pieczątek do zrobienia. Wystarczy tak naprawdę przekalkować już wzory, które sobie wydrukowałem, wyryć, odbić i tyle. Ale nie mam pojęcia, czy to przez leki, czy ogólnie czuję się po prostu tak przytłumienie, czuję się po prostu słabo i nie mam siły takiej jak wcześniej do działania. Dlatego wybierzemy sobie teraz szkicownik i podczas gadania coś sobie będziemy rysować. Znalazłem tutaj mojego Moleskina. O Moleskinie troszeczkę mogę gadać, bo sam uwielbiam te szkicowniki. To są szkicowniki standardowe wielkości mojej dłoni. Dokładny format wam podam. Jest to trzynaście centymetrów na dwadzieścia jeden, taki panoramiczny troszeczkę. Ja sam się bardzo z nim lubię, bo nie zawiódł mnie. Lubię w nim robić i ołówkiem, węglem, tuszem, akwarelą i on jest kompletnie nie do zdarcia w moim mniemaniu. Szkicownik, ok? Zobaczmy sobie, co ja tam mam w środku. Jest to szkicownik zaczęty dwa lata temu. Znaczy nie na dwa lata temu, ale pod koniec, pod koniec roku dwudziestego. To nie jest jako tako szkicownik jak wszystkie wcześniejsze, tylko też troszeczkę notatnik do jakiegoś journalingu oraz pamiętnika. Mnóstwo mu brakuje. Zobaczmy sobie, prześledźmy sobie, co tutaj jest. Super dupa. Pamiętam, że to na live rysowałem akurat. Tutaj jakieś zęby. Ten z miasteczka Halloween, jak on się nazywał? Jacek? Tutaj jest, o matko, jak on się nazywał? Ten wampir.
Mordekaj, nie wiem jak on się nazywał. Nie pamiętam, serio nie pamiętam. Tutaj mamy jakąś panią z Pinteresta, to jest bardzo znana fotka. Później żuczki. Miałem pewien okres na rysowanie żuczków. Muszę powiedzieć, że żuczki i ogólnie e, robaczki mega fajnie się je rysuje, bo to jest, to jest body i takie bardzo cieniutkie nóżki. Super się je rysuje. Tutaj mam a, jakąś panią, która sobie stepuje, tańczy. Tutaj kompletny miszmasz. Przyznam, że takie miszmasze najbardziej do mnie przemawiają. Czyli czaszka, jakiś ornament, kolejna czaszka, ornamenty, portret, czaszki. A przemawia do mnie coś takiego, czyli szybki zapis jakichś myśli, losowych rzeczy. Tutaj pan z Jackiem, pamiętam, że to rysowałem w pociągu. A wtedy poszedł jakiś pan i powiedział: hej, ładnie rysujesz. A ja powiedziałem: hej, dzięki wielkie. Tutaj mam rysunek jakiejś rzeźby. A muszę przyznać, że całkiem mi się podoba. Tutaj jest dłoń? Tutaj jest dłoń, przepraszam. Okej, no to powiem, że anatomicznie całkiem okej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, strasznie, strasznie ma się zaburzone. Nie, łapa jest trochę taka spieprzona. E, jak się patrzy przez sentyment, to... No jest trochę zaburzona, okej. Jak się patrzy przez sentyment, to ciężko jest wyczaić błędy, dlatego warto jest słuchać innych, o ile mądrze gadają. Tutaj mamy pietę. Pieta, która jest dosyć ciekawie wykadrowana, bo nie jest ani po środku, ani nic, ale mamy tutaj Maryjkę, mamy Jezuska. Tutaj dłoń mi się podoba. Muszę przyznać, tutaj ten palec troszeczkę coś się stało z nim dziwnego. Dałoby radę to wyprowadzić. On jest trochę złamany, ale ten fragment mi się podoba, że on nie jest jakkolwiek zarysowany, jest zacieniowany, jakieś sugestywne tutaj pierdolety weszły. To fajnie wygląda całkiem. A dalej mamy jakąś rzeźbę. Tutaj to są same rzeźby tak naprawdę. Szybkie szkice, tutaj tak samo a, czachy i kwiatki. Kwiatki to są rzeczy, których nie potrafię rysować. Ogólnie mam mnóstwo rzeczy, których nie potrafię rysować i musiałbym prześledzić je tak dogłębnie i się nauczyć tego. Kolejne rzeczy. Chyba mi bateria pada. Miejsce na karcie mi się skończyło. Troszeczkę rzeczy powywalałem. Mam już miejsce na kolejne pięć godzin materiału. Tyle gadać nie zamierzam. Taką mam nadzieję. Może szybciej to przeskipujmy, bo gdybym miał się nad tym wszystkim rozwodzić, to za długo by to wszystko trwało. Tutaj jest hit. Tutaj jest Nie komentujmy tego. Tutaj jakieś kolejne rzeźby. Tutaj zacząłem na szybko projekt kart Tarota. Szybkich szkiców, The Magician i The Fool. A troszeczkę notatki o piórnikach. Jakieś kolejne nudesy. I tak naprawdę tyle. Na tym się to wszystko skończyło. Spróbujmy coś narysować. Jakby nie mam pojęcia kompletnie co. To jest właśnie ten problem. Nie do końca czuję się pewnie, jeżeli chodzi o rysowanie. Ciężko jest mi. Muszę powiedzieć, że jest mi ciężko. A, ale spróbujmy to jakoś przeboleć. Na pewno Pinterest nam pomoże. Pinterest to jest bardzo dobra rzecz i polecam szczerze każdemu, jeżeli ktoś nie ma i ma problemy z zainspirowaniem się, czy chce dzisiaj wychodzić ze strefy komfortu i rysować coś, czego nie jestem pewien, czego nie umiem rysować. Nie, chociaż powinienem to zrobić, powinienem w końcu przejeść to, ale no, że jestem dzisiaj w takim stanie, jakim jestem, to e, kawka. Pierwszy raz się e, napiję jej. Serio, to jest takie złoto, to jest takie złoto. To wchodzi, naprawdę wchodzi, to jest dobre. Nie mam pojęcia, czy są jakieś limity kaw zbożowych, które można wypić. Chyba nie. To jest zboże. Czy jest limit chlebów do zjedzenia? Pewnie tak. Okej, mam już jakąś ciemkę. Pokażę wam robaczki, ok? Jeżeli jest tutaj osoba, która boi się robaczków, to zachęcam do przeskipowania tutaj do tej minuty, ok? Zróbmy safe zone. Ja chcę się czuć dobrze, chcę, żebyście wy się również czuli, ale mogę powiedzieć, że te robaczki nie są straszne. Są ładne, są kolorowe i nie są obleśne, przynajmniej w moim mniemaniu. Mamy takiego robaczka, on mi się bardzo podoba. Tutaj jest bardzo ładny e, ciemek, śliczny jest. Te motywy są tak popularne, chociażby na tatuaż. Nie powiem, że mi się nie podoba, bo sam chciałbym właśnie taką ciemkę na, na dłoni sobie wytatuować. Ale coś takiego właśnie będziemy rysować. I czym chciałbym rysować? Wezmę moje ulubione tomboły Fudenosuke. Ten zielony jest miękciejszy. To włosie, tak zasłonię oczy, ok. To włosie tutaj, końcówka nylonowa, jest o wiele miękciejsza niż ta w niebieskim. Przyznam, że pierwszy raz kupiłem niebieski, czyli są twardą końcówką i mogę powiedzieć, że różnica jest ogromna. Ta końcówka jest bardzo twarda i łatwiej jest wyczuć kontrolę między cienką linią a grubą linią.
Jakoś łatwiej jest, ale do rysowania takiego szybkiego, jak ja lubię, to myślę, że ta miękciejsza końcówka bardziej do mnie przemawia, ale spróbujmy też dać szansę temu. Inną rzeczą jest to, że zauważyłem, że ten od samego początku bardzo ładnie pisze, a ten ma pewne fragmenty swojej końcówki, w której dobrze nie, nie pisze, jakby ten tusz źle się rozprowadza. Nie mam pojęcia, czy muszę go po prostu rozpisać, czy nie wiem, poślinić, polizać, pochuchać. A mam nadzieję, że nie. Czy to jest na alkoholu? Chyba nie. A szkoda. To bym lizał, a tak to... Hmm. Czy ten kadr jest dobry? Nie powiedziałbym, jest raczej mocno średni. Muszę kupić statyw z łamaną kolumną, czyli taki statyw do flatlaya. Wtedy jestem w stanie położyć go bezpośrednio nad, nad biurkiem i to wszystko będzie ładne. Tylko że taki statyw to jest minimum sześć stów. To jest sporo. Powiem tak, że z ciemkami nie mam problemu. Powiem, że ciemki to jest wyższy tier motyla i wyższy tier owada, z którym kompletnie nie mam problemu. Gdyby na mnie wpadł jakiś e, żuk czy coś w tym stylu, nie miałbym, podejrzewam, problemów, żeby go, nie wiem, strzepnąć z mojej dłoni, czy nawet e, zrobić mu pewną krzywdę. Ale kiedy na przykład w nocy wpadnie mi ciemka do chaty, nie mam kompletnie problemu, żeby ją chwycić, żeby powiedzieć: hej panie ciemka, czy tam pani ciemko, a witam cię w mojej kuchni. Spróbuję cię wyprowadzić z domku albo znaleźć ci spoko miejsce na noc. Jakby lubię ciemki, są ładne, są urocze i nawet te ich włochate cielska nie są aż takie straszne. Czuć, że jestem nierozrysowany. Za każdym razem, kiedy jakby troszeczkę mi coś nie wychodzi w, w rysowaniu, zaczynam się stresować, w szczególności kiedy pokazuję to komuś i, i mi nie wychodzi, to zaczynam się stresować. Ale tak naprawdę przecież nie zawsze musi wychodzić. Ja nie uznaję się za, za żadnego znawcę i mam prawo robić błędy. Ok? Mam prawo robić błędy i to, co teraz widzicie, jest kompletnie rekreacyjne. Uznajmy, że jest to rekreacyjna ćma i ona ku temu służy. Ona nie musi być ładna, ona ma po prostu dać mi jakieś ukojenie, a spełnienie artystyczne. Znaczy artystyczne spełnienie, no to, to, to daleko mi do tego. A i daleko mi, żeby to było jakkolwiek spełnieniem artystycznym, to co teraz robię. No załóżmy, ok? Na pewno jest to lepsze niż nic nie robienie. Muszę powiedzieć, że ten pisaczek jest całkiem ok.
Faktycznie na taki standardowy docisk on pisze równomiernie cienką linią. Bardzo cieniutką linią. Dopiero po przyciśnięciu takim mocniejszym czuć, że stawia opór ta końcóweczka. Zaczyna się już grubsza linia. Fajnie to działa, muszę powiedzieć. Oczywiście rysuję bez ołówka, co jest też głupotą, bo ołówek pozwala na lepsze rozrysowanie sobie rzeczy, nie, nie oszukujmy się, ołówek do tego służy. A, ale ja nie lubię. Lubię te wszystkie takie e, ślady, które pozwoliły mi wyznaczyć kształt ostateczny, że są gdzieś jakieś przesunięcia, że coś gdzieś tutaj wynika, że każda linia jakby szukałem jej. Lubię to. Lubię akurat to w tych rysunkach, że są takie niesterylne. A po ołówku te prace byłyby takie no, dopieszczone, te linie byłyby idealne, ale po cholerę mi idealny line art, kiedy jest po prostu nudny. Moje linie akurat jeszcze nie są takie nieidealne, <laughs> jeżeli chodzi o to, bo nie są jakoś bardzo postrzępione. Brakuje mi, powiem szczerze, że brakuje mi tutaj takich niedopowiedzeń w moich pracach. Brakuje mi niedopowiedzeń, bo nie wszystkie linie przecież muszę rysować. Staram się zaznaczać sobie jakiś shape podczas szkicowania takimi małymi kropeczkami, żeby nie robić całych linii, ale później nie mogę się powstrzymać. Robię i konturuję po całości, co jest kompletną głupotą. Tych linii na przykład nie potrzeba. I wtedy byłoby to wszystko ładnie takie niedopowiedziane. Zacząłem oglądać znowu e, Miodowe Lata. Uwielbiam Miodowe Lata i uważam, że Miodowe Lata to jest szczyt szczytów komedii polskiej. Serio, to jest e, tak dobre i nigdy mi się nie nudzi. Jeżeli nie oglądaliście, znajdziecie to... Ja, ja oglądam to teraz na Polsat Go bodajże i tam znajdziecie wszystko. A na tablecie, gdzie nie mam adblocka, to boli. Bardzo boli. Nie mam pojęcia, czy do Safari na iPadzie mogę doinstalować wtyczki. Chyba mogę. To bym sobie zainstalował adblocka, bo na każdy odcinek przypada jakieś sześć minut reklam. I to dokładnie tych samych, i to dokładnie tak samo nudnych. Są tragiczne wręcz. Takie, wiecie, nie? Wow, Wiktor odkrył reklamy. Mógłbym w sumie jeszcze akwarelką podziałać. I przy okazji muszę powiedzieć, że nie pamiętam, czy te pisaki są wodoodporne. Zdaje mi się, że są. Wiecie, zdaje mi się, że są wodoodporne, ale nie jestem... Nie no, muszą być wod... Chyba... S... Nie, tak? Nie, nie wiem.
Ok, mamy ciemkę. Mamy ciemkę, która jest zlana, jest zbitą bryłą. Taka sobie tak naprawdę, trochę te oczka wyglądają jak e, sutki. No najlepsza ćma w moim wykonaniu to to nie jest. Spróbujmy troszeczkę zróżnicować linię, zrobić może drugą ciemkę. Użyję mojego innego ulubionego pisaczka, jest to Karin Target, bardzo je lubię. Szczerze mogę polecić, jedynie co one nie są wodoodporne. A więc tam akwarelka, kolorowanie, ślinienie, pocenie się na to, to odpada już. Ok, spróbujmy coś innego. Znalazłem zdjęcie takiej bardzo wąskiej uliczki wypełnione postaciami. I na ten moment potrzebuję się troszeczkę zamknąć, potrzebuję sobie posłuchać jakiegoś filmu, serialu, więc zapraszam do muzyczki, zapraszam do timelapsu. Okej, tak prezentuje się ta strona, którą przed chwilą wykonaliśmy sobie. Czy jestem z niej zadowolony? Raczej patrzę na to nie jako pełnoprawną pracę, a jako szybki zapis myśli, jako szybki szkic. Brakuje tutaj takiej mocniejszej czarnej apli, żeby a, wszystko się ułożyło. Tutaj na przykład mógłbym dać samą czerń bez tych wszystkich linii, żeby po prostu ułożyć troszeczkę tą pracę. Czego brakuje mi tutaj w tej stronie? Brakuje mi tekstu. Tak serio. Jeżeli sobie zacznę teraz tutaj pisać, to zobaczcie, jak to będzie pięknie wyglądać. Szczerze uważam, że teraz strona z tym tekstem, tekst zawsze świetnie wypełnia te wszystkie szkice i to wygląda po prostu dobrze. Często to są tylko takie słowa klucze, tak jak, nie wiem, notuje się sny po obudzeniu, takimi słowami kluczami, które najlepiej opisują daną sytuację. Tak samo robię sobie tutaj, typu zalew myśli, szybkie szkice, szkicowanie nowymi pisakami, szkice wykonane na szybko, na przymus, tworzenie dla tworzenia, zapełnianie vloga, otworzenie się na szybkie szkice, pamiętnik w drodze. To są takie bardzo krótkie rzeczy, które pozwalają na dalsze szkicowanie, na dalsze rozwinięcie tych myśli. Takie rzeczy są naprawdę bardzo fajne i bardzo wartościowe na przebiegu lat, na przebiegu czasu, bo do tego się wraca kiedyś i to bardzo fajnie wygląda. Musiałem na chwilę przerwać nagrywanie, nie pamiętam, czy Dokończyłem zdanie wcześniejsze. Jeżeli nie dokończyłem, to dokończcie je za mnie. Tak czy siak, chyba będę kończyć ten materiał. To był pierwszy materiał taki luźny i zobaczę, jak to wyjdzie, zobaczę, jak wam przypasuje. Mam nadzieję, że to jest całkiem fajny content i że się całkiem dobrze bawiliście. Całkiem spokojnie, więc jeżeli się uspokoiliście ze mną, to okej. Dzięki wielkie i co? Trzymajcie się i do zobaczenia.